Bartosz G., 17-letni chłopak podejrzewany o dokonanie brutalnego zabójstwa 16-letniej Mai z Mławy, opuścił oddział intensywnej terapii. Taką informację podają greckie media. Nastolatek trafił na OIOM po tym, jak podjął nieudaną próbę samobójczą w celi aresztu, gdzie przebywał po zatrzymaniu. Mimo poprawy stanu zdrowia Bartosz G. nadal pozostaje hospitalizowany w jednym ze szpitali w Salonikach i znajduje się pod stałym, ścisłym nadzorem miejscowej policji. Kwestia jego ekstradycji do Polski, gdzie ma odpowiadać za zarzucaną mu zbrodnię, wciąż nie jest ostatecznie przesądzona. Jak podają media, grecki sąd pierwszej instancji co prawda wydał zgodę na przekazanie podejrzanego polskiemu wymiarowi sprawiedliwości, jednakże decyzja ta nie jest jeszcze prawomocna. Obrona Bartosza G. już zapowiedziała, że zamierza odwołać się od tego postanowienia. Rzecznik prokuratury okręgowej w Płocku Bartosz Maliszewski potwierdził, że polska strona oczekuje na ostateczną zgodę greckich władz. Dodał również istotną informację proceduralną. Dostaliśmy informację, że w tym przypadku ewentualne odwołanie rozpoznaje w Grecji Sąd Najwyższy. Oznacza to, że cała procedura ekstradycyjna może się jeszcze wydłużyć, a dokładny termin ewentualnego przetransportowania Bartosza G. do Polski pozostaje na razie nieznany. Niezależnie od tego, kiedy nastolatek ostatecznie trafi przed polski sąd, wiadomo już, w jakim trybie będzie sądzony. Pomimo że w chwili popełnienia zarzucanego czynu miał 17 lat, Bartosz G. będzie odpowiadał za zabójstwo jak osoba dorosła. Jednakże zgodnie z obowiązującymi w Polsce przepisami prawa, z uwagi na jego wiek poniżej 18 lat w momencie zbrodni nie będzie mógł zostać skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Maksymalny wymiar kary, jaki może mu grozić w tej sytuacji, to 30 lat więzienia. Jest to najwyższa możliwa sankcja, jaką można wymierzyć nieletniemu sprawcy, który jest sądzony na zasadach przewidzianych dla dorosłych. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.